Siemanko, ja jestem Simba, witam w kolejnym filmie. I dzisiaj jadę do Tarnowa, będąc jednocześnie w dom, przy Dąbrowie Tarnowskiej we wsi Gręboszów w sumie przez kilka dni. I byłem dwa razy w Dąbrowie, to już pewnie widzieliście w innym filmie. I drugi raz byłem wczoraj, więc już po dniu jadę do Tarnowa, wracając właśnie do domu, jadąc już. I zrobię z tego film, nie wiem, czy to będzie w osobnym filmie, czy do Dąbrowy. Jak do Dąbrowy, to będzie ucięty mój wstęp teraz. A jak nie, to po prostu właśnie zacząłem film i jedziemy do, do tego Tarnowa. Chcieli ze mną zagrać w jakiegoś skuta, czy w piga, chyba w trójkę nawet, więc spróbujemy coś pograć. Jak będę tam z półtorej godziny, może jakieś dwie, może się uda. Tak, żeby coś sobie ponagrywać i żeby wszystko zdążyć. Bo jak, jak byłem w Dąbrowie, to dużo osób mi pisało o Tarnowie też, żebym przyjechał do Tarnowa. Jak sprawdziłem, to u mnie w Zabrzu jest sto siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, w Tarnowie jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy, czyli ponad dwa razy więcej, czyli bardzo dużo. W sensie no nawet prawie trzy razy więcej, bliżej trzech niż dwóch. A skatepark chyba mają jeden, przynajmniej jeden jest na Google Mapsach, więc na ten właśnie jadę. I no, więc mam nadzieję, że trochę osób przyjdzie. To akurat nie ogłaszałem na YouTubie, bo nie zdążyłem, te posty na YouTubie i tak się wyświetlają tylko niektórym, więc to też takie średnie. Tylko na Instagramie, na story, więc zobaczymy. Zobaczymy, ile ich przyjdzie, ile ich mnie pozna, ile ich przyjdzie specjalnie dla mnie. I jedziemy po prostu, więc widzimy się już tam, na miejscu. Napisałem, że będę przed jedenastą i faktycznie do Tarnowa nawet zaparkowaliśmy przed jedenastą, trochę od skateparku, ale stwierdziłem, że pojadę do sklepu papierniczego po markery białe, bo mój mi się zaczynał psuć, więc bez sensu tak jechać, bo biały jest na- najbardziej przydatny na podpisywanie różnych rzeczy. A że jeden sklep był zamknięty, to pojechałem do drugiego i wszystko na hulajnodze, więc jest już jedenasta siedemnaście, ale właśnie się zbieram na tego skate'a, więc po prostu będę wjeżdżać z kamerą, to zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Skatepark i ludzie i wszystko. Jakieś powitanie czy coś. No i jest skatepark. Siema wszystkim.
Siema.
Tak późno, bo pojechałem do sklepu papierniczego. Mój, objechałem dwa, bo jeden był zamknięty. Bo mi się mój biały marker psuje. Jakbyście chcieli, żebym wam coś podpisał. Wiem, że czasem się zdarzają ludzie. I kto niby chciał ze mną grać w tego skuta, to jeździcie, ja muszę zobaczyć wasz poziom. To tak, patrzcie, jaki ten skatepark jest popsuty. Na flyboxie, który jest malutki, odchodzi dół. Można się wybijać, teoretycznie można to przejechać, ale w sumie ja bym sobie nie niszczył kółek, ani nie ryzykował. Yy, to jest z takiego metalu wszystko i to odchodzi w każdym możliwym miejscu, gdzie się da. Quarter niby jest naprawiony, czyli po prostu jakoś, nie wiem, po, pospawany te metale i dalej ledwo działa.
Tylko na, na street to może trochę mieć sens ten skatepark, ale tak to w sumie ciężko, co nie zmienia faktu, że dalej można sobie pojeździć.
Tak, plus jeden.
I teraz y, dwie osoby chciały zagrać ze mną w Scoota albo w Piga, jak już mówiłem. To zagramy w Scoota, żeby było dłużej, bo w sumie nie wiem, jak szybko to pójdzie. I nie wiem, czy mnie rozwalą, czy ja ich rozwalę, czy będzie równa walka. To zobaczymy, więc y, proszę się przedstawić, gdzie są moi przeciwnicy.
Siema. Jestem Karol, tu macie mojego Instagrama. I będziemy właśnie grali ze Simą.
Tak. I drugi?
Siema, jestem Kokos. Tutaj. Yy,
Niech będzie. I co jeszcze mówić, że macie jakiś kanał?
E, tak, Skate Best.
Tak. Co?
Skate Best.
Tak, może będzie w opisie.
Mosta.
Teraz jest mój kamerzysta. To jest mój kamerzysta. Ty też chcesz coś powiedzieć Instagrama?
Tak. Mój Instagram jest tutaj lysy kropka podłoga fotoradar.
Wspaniale. Ale to chodźcie, przeciwnicy.
Teraz to kosmos.
Kamień, papier, nożyce. Od razu na...
No ale na dwa kanały.
Zrobimy na ten, na miniaturkę, ale możemy?
Musisz poczekać.
Możecie.
W którym?
Dawaj, no. Cztery.
Dupa. Czyli proszę zaczynać.
To ja mogę zadać na rozgrzewkę trzy whipy na kwaterze.
Robi się niebezpiecznie już od początku.
Ale to jest chillowe.
Może najpierw chillowo.
No to chillowo.
Nie no, róbcie po prostu, żeby mnie próbować rozwalić.
No to, no to dobra, to jak, tak, to jak ma być chillowo, to dwa kilo
No dobrze. Ale to jest to chillowe, czy nie w końcu?
no tak, al, albo nie.
Że ja też potem mam zadać chillowe?
Nagrywaj.
Ojej. Dobrze, to skoro oni chcą tak chillowo, to też zacznę luźno, to zrobię break flipa na kłoterku.
Chillowe. Ja robię, czy ty robisz?
Ty, ty.
Ja dobra.
To chodź, mój kamerzysto.
Ja to powtórzę. Hej.
Niech robi. Wiem, że widziałem już, że robił. Ale dobra, to proszę, teraz drugi zadaję, tak?
Teraz ja? No to ja zadam kicklessa z, z tego Jumboxa, czy jak to tam się nazywa.
Coś im nie idzie, więc zaczynamy grać teraz. I buttercupik na kłoterze.
I jak coś, to nagrywa i tak kameruj.
Ale zepsułem. A!
Ej, zasady, nie wytłumaczyliśmy zasad.
Simba tego nie zrobił.
Aha. No dobrze, zasady to chyba logiczne. Dwie próby, jeden rebejcik zwykły, dodatkowy jest last trick, że trzy i można z tego środkowego użyć też na końcu, żeby mieć cztery próby. I w sumie tyle. Tak, tak, a re- reszta możemy robić jakieś chyba crossfooty, flaty i wszystko jak chcecie.
Tak?
Switcha.
Dobrze, to ja będę takim dobrym kolegą i zadam trzy whipy na kwaterze.
No niech będzie.
No ja jeszcze raz tego buttercupa spróbuję zrobić.
A to jest to samo, trzy whipy i buttercup to jest to samo. Tylko że buttercup
Tak.
Tylko że z Bri.
jest taki...
Tak jak.
Nie zapomnijcie zostawić łapki i suba na kanale Simby. Uciąłem lądowanie troszkę.
Ja i mój kolega, przyjaciel Nikolas Bednarz <laughs> powtórzymy oto ten trik.
Po jednej próbie robimy. Tak.
Powodzonka, panowie.
<laughs> Nie zrobią. Nie ma szans.
W sumie nie jest tak źle. Jakbyś go nie wyrzucał tak do przodu, pociągnął przy sobie i trochę szybciej przyspieszył cały ruch.
O G Kizus, odsuń się. Mój Instagram.
Ty też jakbyś go zrobił teraz bardziej przez górę niż tak do przodu, to też byś mógł go zrobić.
No ja się...
Macie po S C, w sensie razem macie S K, bo niby gracie jako drużyna, prawda?
Czyli mamy S.
Tak.
Ja zadam bar whipa z, tej, z tamtej strony tego jumboxa na flat.
Kąta.
Dobrze. Ale zacznijcie coś robić, bo ja też chcę lądować wasze triki, a nie tylko zadawać swoje.
Dobrze, to będę zadawał takie chillowe.
No zadawajcie jakieś wasze bangery, żebym nie zrobił yy, i żebym miał wyzwanie.
Dobra. Ja mam.
A teraz, yy, teraz ja. Teraz mogę spróbować tego. Bri flipa normalnie z, na flyout.
Fly out?
Tak.
Ja!
Co mnie nagrywasz ci?
Ja zadam na boksie, tak na tamtym. Feeble double whip. Albo nie, żeby, żeby było bardziej kolorowo, front feeble double whip.
Dobrze. Dobrze. Dobra, w końcu coś mogę powtarzać.
Albo...
Nie wiem jak z moim front feeblem, jak z tym murkiem co do śliskości.
Ten murek jest git.
Nie podoba mi się to.
Ja lecę, nie? Nie zajeżdżaj mu O G Kizuś.
Do trój?
Bo wszystko widać, nie?
Czyli tak z S masz.
E, dokładnie to.
S?
E,
Jezu, daliśmy mój detkę.
dobra, no to w takim razie zrobimy coś innego. Czy tam jest taki bęk yy, betonowy i tam właśnie tak robię trzy whipki.
Trzy whipy? Ty czy ja?
O, koniczka.
Oj.
Blisko jest.
Yo.
<laughs> To jest chillowe.
No dobrze.
Tylko za, za mało raz wziąłem.
Jak tam chcecie. Porobię coś innego zaraz, ale teraz wasza kolej, więc...
Ja znowu spróbuję tego kicklessa.
Yo.
W tym flyoutie robi mi się gorzej niż z bęku z drugiej strony, ale też chyba zrobiłem, jak się rozgrzewałem, więc spróbujemy.
Ej, to
Ej.
Ja muszę zrobić coś dobrego. Jeszcze raz spróbuję bri flipa na tym, na flyoutie.
Musisz go próbować? Musisz? Musisz? A może lepiej nie. To, to ja zadaję.
Bez sensu, no.
To żeby było tak chillowo, to zadam full whipa.
Jest.
<laughs> Już mam ten, już mam dwa pomysły na triki.
Jeszcze raz ten bri flip, no.
Unless z banku.
Będę próbować y, na razie, aż mi wyjdzie, albo zobaczymy.
Ja mam takie pytanie. Bo ogólnie unless z banku są takie chillowe, nie?
No niech będzie.
To unless switch z banku też będzie leciane.
Rób se co chcesz.
Yy, owszem.
Nie było sketchy readu.
Chciał.
Sketchy readu.
Czyściutko jak nigdy.
Dobrze, czyli jest S C do S i teraz on zadaje.
To ja zadam Whip Rewinda tu.
Niech se zrobi jeszcze raz.
Lidu masz. Ja mogłem zrobić dla ciebie.
No szkoda. I teraz ja muszę coś ciekawego zrobić. O, ale mam pomysł. Tylko jest niebezpieczny, sam się go boję. Ale spróbuję tam inwarda z takiego bęku wystającego z ziemi.
Gdzie?
Czyli kickera.
Kickera.
Też to można tak nazwać. Aj, wystraszyłem się, ale dobra.
Ale ładny.
Następnym razem to zrobimy.
Ładnie.
Bo Sima nie lubi unlessów? Czy chcę do unlessa z banku?
Ojej.
No ja jeszcze raz teraz spróbuję wylądować tego inwarda tam.
Dobra.
To spoko trik nawet.
Co jest?
Uuu.
Zepsułem trochę. Zakręcił mi się troszeczkę whip w powietrzu.
Co jest?
Czego robi?
Taki, tam jest tak.
Haba do kila.
Dobra, no róbcie jak chcecie coś takiego.
Ojoj.
Uuu. Gleba na skateparku.
Trzeci raz inward, bo jestem oczywiście coraz bliżej. W sensie oczywiście mogę to zrobić, tylko muszę się
Wyjdzie ci.
To wiadomo, że bieg...
skupić i żeby zadziałało akurat.
biegnij tam.
Jo.
Uuu. Do pompki.
Dawaj pompki, szybko.
Inward do pompki.
To się wytnie, dawaj.
Tak jakby poczułem, jakby mi kiera wyskakiwała albo coś.
Ja, żeby było tak kolorowo, zadam unlessa z banku ponownie.
Trochę słabo. O, dziabnąłem się trochę.
Uuu.
Ojoj.
Jeszcze ryba cię ugryzła.
Ryba.
Dobrze, ja.
Tak, ryba mnie ugryzła.
Łypka.
Grywa cię.
Tak, ja zadaję unlessa z banku.
Ło.
Ja!
Yo.
Co jest?
Bardzo mi przykro, ale czasami wychodzi czysto. Pomimo tego, że nie lubię i często też nie wychodzi.
To do switcha ci zadam z banku.
No dobrze. Obiłem sobie nóżkę, ale dalej chcę to zrobić.
Ryba?
Jo!
Brzydki, wylądowałem tak, ale zrobione no.
Ładnie. Ładnie. Pięknie.
Ale dwie zrobiłeś.
No.
No, po dwie są.
Nie.
Nic z tych rzeczy. Chociaż trzeba było tak ustalić.
Kurde, dobra.
Ale dobrze, jak chcecie, możecie grać na cztery próby.
Dobrze, ja, ja, ja robię.
Niech se robią. Oczywiście, jak chcecie, to tak.
Nie.
Specjalnie byłem w sklepie papierniczym po białe markery.
Yy, znowu bar whipa tam z bęku na, na flap.
Oje.
Trzy whipy z tego dużego boksa.
Ja pierdzielę.
O kurde.
Ja to, ja to próbuję, stary. Ja tak...
O kurde.
Nie zrobił. Ale dobra, to żeby było chillowo, to ja zadam full whipa z banku.
No nie? Ała.
Oj, Kuba, Kuba.
Oj. Pochylić, pochylić się do przodu i będzie.
Średnim. Ty wiesz co? Ja ci dam rip.
Aj.
Biorę rebejcika i próbuję jeszcze raz. Nie, źle, znowu się nie pochyliłem. Jeszcze raz robię te trzy whipy z dużego boksika.
Ja próbuję. Hm, nie robię.
No nieźle.
Dobra, ja powtarzam ten trik.
Na nogę.
O ja.
Yo!
Jo!
To lipka.
Ja.
Żółwik!
Zrobił!
Z drugiej próby.
Ja.
Czyli jest trzy dwa.
Teraz ja?
Trzy dwa jest.
Tak.
No.
Ja zadam full heala z bęku.
Pod górkę wskakujecie na boksa, a tam fingera w dół.
Ja wskoczę.
Czy mogę jeszcze raz?
Możesz, możesz.
Bo się nie rozpędziłem.
Yo.
To ja nie próbuję, bo jest blisko i mi się buty ześlizgnęły z tego. I jest cztery,
cztery dwa.
Cztery dwa.
cztery dwa. I teraz...
jeden osiem fulla.
No dobrze, jak tam chcesz.
One up, one up. Yo! Podejmujesz się tego wyzwania?
Oczywiście, że podejmuję, tylko pewnie mi się nie uda.
Drugi... Wow!
O, no nie takie złe. Nie. Ajajaj.
cztery trzy Simba.
Podpadło. No dobrze, jest cztery trzy, więc teraz mogę was skończyć, nie?
Nie musisz. Możemy się, możemy się jeszcze pobawić.
A przynajmniej się postaram. Bardzo mi przykro, ale w Dąbrowie jak byłem, czyli jeszcze wczoraj, a dla was jakiś tydzień temu czy kilka tygodni temu, to chciałem, żeby była ciekawa gra i z czterech dwóch w końcu przegrałem, dlatego tym razem nie będę już robić ciekawych rzeczy i spróbuję ich skończyć, żeby nie było, że ciągle przegrywam, żeby nie było, że jestem słaby.
No proszę.
Próbuję traka trzy sześć bara na, na tym, na flyoutie, na jumpboxie.
A może z bęką będzie łatwiej.
Zrobił.
Oj.
Nie, przegraliśmy.
Bardzo mi przykro, ale tym razem wygrałem.
Ale był dobry wynik.
Więc y, dziękuję bardzo i gratuluję, bo
Ale było blisko, było blisko.
Trzy literki to...
dobrze graliście w sumie. Mieli szansę i prawie im się udało. Przyszła pora i na podpisy i zdjęcia, więc oczywiście to robimy teraz. Ja mogę zrobić, no.
Tam jest pod moim plecakiem.
Chodź tu, po tej stronie.
Aha.
Proszę bardzo.
Mogę?
Aha.
Oczywiście.
Pokaż.
Stary, patrz to.
To tyle ze skateparku w Tarnowie. Nawet spoko było, pograłem sobie, porobiłem jakieś ciekawe rzeczy, chociaż tego inwarda z kickera fajnego, to spoko wygląda, więc dzięki wszystkim.
Spoko.
Siema.
Było fajnie.
Nawet, nawet trochę ich było i do zobaczenia.
Polecam Simba Freestyler.
Dzięki za oglądanie
Najlepszy Instagram.
Najlepszy Instagram w Polsce.
i
Simba.
Podłoga Krolsion. O G podłoga Kizuś.
narka.